Cześć! Dość nietypowo, bo z nad kawy witam Was w kolejnym filmie. A siedzę z tą kawą dlatego, że choć prace na zewnątrz trwają i realizacja jest dość gruba, to mój w niej udział będzie naprawdę minimalny, co zresztą zobaczycie mniej więcej w połowie filmu. Nie zwlekając, zaczynajmy. Po dokładnym wyschnięciu kleju na siatce tej drugiej warstwy, panowie zaczęli od przeszlifowania całej ściany, po to, żeby tynk finalnie wyglądał możliwie jak najlepiej. Po odpyleniu ściany kolejnym procesem było nałożenie silikonowego podkładu gruntującego. On poprawia przyczepność tynku, ale również zmienia kolor ściany i powoduje, że spod spodu po prostu nie będzie przebijał żaden inny, tylko tynk będzie miał jednolity kolor. Kolejnym bardzo żmudnym procesem było zabezpieczenie wszystkich elementów, które nie będą pokrywane tynkiem, a następnie maszynowo panowie zamieszali sobie tynk w wiadrach i również maszynowo tynk będzie za chwilę nakładany na ścianę. Nie miałem pojęcia, jak wymagająca jest ta technologia nakładania baranka na ścianę. Okazuje się, że żeby nie było jakichś odbarwień na tynku, to dobrze byłoby, żeby w całości sechł z takim samym natężeniem światła, czyli panowie starali się dość szybko nałożyć baranka, a następnie rozbierali na bieżąco rusztowanie po to, żeby schodzić w niższe partie, po to, żeby to rusztowanie nie kładło na ścianie cienia.
Bardzo podoba mi się kolor tego tynku. Jest taki bardzo delikatnie słoneczny, powiedziałbym. Mam wrażenie, że światło, które będzie odbijało się od tych ścian w takie jesienne czy zimowe dni, kiedy jest mało słońca, no będzie poprawiał troszeczkę nastrój w domu i wokół niego, bo, bo wygląda ta ściana na taką bardzo słoneczną, radosną właśnie. Przed wyborem tego systemu doczytałem sobie trochę więcej informacji o, o tym tynku silikonowym i zdecydowałem się na niego między innymi dlatego, że jest to produkt, który jest wysoko paroprzepuszczalny, jest nisko nasiąkliwy, jest hydrofobowy. Według słów producenta no, zapewnia trwały kolor, dlatego że jest odporny na działanie U V. Powłoka jest też aktywnie chroniona przed rozwojem glonów, alg i grzybów, co ma znaczenie, no bo w, od północnej strony, tam gdzie często ściany mogą złapać trochę wilgoci, no to, to takie glony często się pojawiają. No i ponoć jest to też powłoka odporna na zabrudzenia, ponieważ ma efekt samoczyszczenia, czyli zakładam, że po prostu ściana czyści się podczas opadów deszczu. No i teraz uważajcie, bo za chwilę moja część prac. O właśnie taka. No powiem Wam, mógłbym się przyzwyczaić. Pewnego rodzaju wyzwaniem było to, że trzeba było z pracami przechodzić z jednej strony domu na drugą, dlatego że słońce przemieszczało się po niebie w taki sposób, że dość szybko trzeba było zmieniać stronę. Chodziło o to, żeby pracować w cieniu, żeby te tynki odpowiednio, w odpowiedniej temperaturze po prostu sobie wysychały. No tu widzicie właśnie błyskawiczne rozbieranie rusztowania po to, żeby po przejściu słońca na tę stronę nie kładł się na ścianie cień.
Panowie podzielili się pracami. Część prac była wykonywana z tyłu budynku, tam kładziony był podkład gruntujący pod mozaikę. Dokładnie w takim samym celu kładzie się ten podkład jak w przypadku tynku. Chodzi o to, żeby z jednej strony zabarwić ścianę tak, żeby nie przebijał już ten szary kolor, a po drugie oczywiście, żeby poprawić przyczepność samej mozaiki. Z drugiej strony domu w tym czasie kładzione były te stare, okropne rynny, no bo jakoś trzeba było się zabezpieczyć przed deszczami, więc na razie jeszcze te rynny muszą zostać. Poza tym panowie montowali daszki i trochę sprzątali po pracach. Technologia nakładania mozaiki też mnie zaskoczyła. Szczerze mówiąc, myślałem, że jest to proces bardziej skomplikowany. Próbowałem sobie nawet tego, jak panowie to tam robili i no, bardzo, bardzo fajna robota. Fajnie to wygląda, fajnie się nakłada. Przyczepność tego podłoża jest bardzo wysoka, w związku z czym też jakby nie ma, nie ma problemu z tym, że jakoś się to tam odrywa. Na po wyschnięciu ściana jest naprawdę jak betonowa. Ostatnie prace, naprawiamy, sprzątamy, no i koniec.
Podsumuję najważniejsze elementy tej realizacji, a Was zostawię z ujęciami, jak to wyglądało przed i po całym przedsięwzięciu. Po pierwsze system. Jak wiecie, zdecydowałem się na markę foveo tech i to w zasadzie na system kompleksowy, czyli jest tutaj i siatka, i klej do siatki, i podkład pod tynk, i tynk, i podkład gruntujący pod mozaikę oraz sama mozaika. No muszę powiedzieć, że bardzo dobrze, że zdecydowałem się na ten system. Ta podpowiedź, o czym mówiłem w poprzednim filmie, żeby wybrać ten system po tym, jak byłem zadowolony z farby elewacyjnej, którą kupiłem dwa lata temu, to był naprawdę dobry kierunek. System wygląda świetnie, tynk jest fantastyczny, baranek prezentuje się ładnie, podoba mi się nawet ten kolor, na który się zdecydowaliśmy, więc jeżeli chodzi o system, jestem z niego bardzo zadowolony. Jeżeli chodzi o ekipę, też go chwaliła. Chwalili i siatkę, i klej, i podkład. Mówili o tym, że bardzo fajnie kryje, więc no wygląda na to, że jest to po prostu dobre jakościowo. Przy okazji yy, chcę podziękować marce za wsparcie w tej realizacji. Yy, link do yy, firmy zostawiam Wam w opisie. Kolejna rzecz to yy, ekipa, która wykonywała pracę. Został nam wprawdzie jeszcze jeden element, bo brakuje tu systemu odgromowego, który ekipa też ma zamontować, ale prace przy całej elewacji przebiegały bardzo sprawnie. Panowie są naprawdę fachowcami. Dawali z siebie wszystko, pracowali bardzo wcześnie rano, bo trzeba było unikać tych upałów, które, które tutaj panowały jeszcze nie tak dawno. Więc naprawdę, naprawdę też z czystym sumieniem mogę Wam ich polecać. Link do nich też zostawię pod filmem. No i ostatni element, czyli parapety, czyli taka wisienka na torcie. No moim zdaniem, słuchajcie, bardzo dobrze się stało, że nie dałem się skusić takim myślom, które też miałem, żeby trochę zaoszczędzić, bo rozważałem też inne parapety, ale w myśl zasady, że cenę się zapomni, a jakości nigdy, to myślę, że te kamienne, granitowe parapety robią tutaj robotę, wyglądają fajnie, no i wszystkim będą trwałe przez wiele, wiele lat. To, co mnie w tej realizacji wkurza, to świadomość tego, że w momencie, kiedy mamy na ścianie, na elewacji nowy tynk, to w jakiś sposób wyeksponowały się takie elementy, które mi się zupełnie nie podobają. Na przykład krzywe, stare rynny, na przykład źle pomalowane drzwi, to znaczy nie pomalowane, nieodnowione, one się zniszczyły w trakcie użytkowania przez te paręnaście lat i wymagają teraz poprawienia. Podobnie zresztą jest z oknami. To mówię tak oczywiście pół żartem, no bo przecież wezmę się za te roboty już niedługo. A tymczasem świetnie wyglądają kominy, świetnie wygląda elewacja, świetnie wygląda też ta mozaika na dole, więc myślę, że dom jest już gotowy do sprzedaży. Pewnie na wiosnę zacznę się zajmować i tym. Mam nadzieję, że ten film Was zainspirował.
Może nauczył Was tego, jakie są procesy przy wykończeniu elewacji. Ja nauczyłem się bardzo dużo. A może pokazał Wam, z czym nie warto czekać i dlaczego robiąc rzeczy na raty płaci się po prostu <laughs> dużo więcej za dokładnie taką samą pracę. Liczę na to, że się zainspirowaliście. Jeżeli tak, to mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych filmach, tym razem już bardziej majsterkowych niż związanych z remontami. Zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, skomentujcie ten film i mam nadzieję, że widzimy się w niedalekiej przyszłości. Cześć, trzymajcie się, na razie.